Pamiętajmy, że ta inteligencja nie przekracza stu dwudziestu I Q. Natomiast kiedy psychika, kopia, bo to jest dopiero kopia, ym, y, świadomości energetycznej, czyli duszy, zaczyna panować nad, y, umysłem, wtedy jest już lepiej. Cząstka mądrości się włącza, I Q podskakuje do, y, y, stu pięćdziesięciu. Ale jak my już panujemy nad istotą ludzką, włącza się drugi ósmy, umysł, tak zwana jaźń z, y, szóstego wymiaru i wtedy inteligencja podskakuje gdzieś tak do stu siedemdziesięciu I Q. Kiedy włącza się umysł trzeci z dziesiątego wymiaru, inteligencja wskakuje do prawie dwustu. Ale oprócz tego, oprócz umysłu, mamy jeszcze świadomość, która w jakiś inny sposób, nieznany powiedzmy nam, my to nazywamy jasnowiedzeniem, potrafi się w rzeczywistości odnaleźć, nie opierając się na umyśle i znanych faktach. Wtedy mówimy o mądrości. I na przykład, gdy korzystamy z umysłu z dziesiątego wymiaru i ta nasza, em, inteligencja wzrasta mniej więcej do stu dziewięćdziesięciu pięciu I Q, to się okazuje, że w tym samym czasie, jak jesteśmy w tych obszarach aktywnie, świadomie, to tak naprawdę ta inteligencja, ale nie idzie jej fachowo zbadać, bo to jest inteligencja duchowa. My nazywamy ją mądrością, bo z umysłem nie ma nic wspólnego. No nie, nagle wzrasta do dwustu pięćdziesięciu. Tak funkcjonował Jezus i tak funkcjonował Budda. Czyli jak widzimy, potencjał jest w świadomości i potencjał jest w umyśle. Psychika jest bezradna, bo jest zależna od umysłu, no nie, a świadomość jej nie dotyka.